Spelunky w swojej oryginalnej formie był wypuszczony pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku jako produkt freeware na Microsoft Windows. Następnie doczekało się remake'u na konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, który wyszedł na platformę Xbox Live Arcade czwartego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Derek Yu, twórca gry, zainspirował się La-Mulaną, Rick Dangerousem i Spelunkerem. Wszystkie te produkcje bazowały na podobnej koncepcji dungeon crawlera o dużym poziomie trudności, gdzie o śmierć niezwykle łatwo, a cała rozgrywka opiera się na eksploracji tunelów, jaskiń i tak dalej. Jeśli nigdy nie próbowaliście trybu Couch Co-op w Spelunky, tracicie bardzo wiele. Gra mimo swojej trudności i braku akceptacji pomyłek graczy dostarcza ogromnej przyjemności. Jest czymś, do czego bardzo często sięgamy na imprezach domowych, albowiem nawet złośliwości, które grający mogą wymieniać między sobą, w jakiś dziwny sposób są zabawne. Co nie znaczy, że tryb jednoosobowy jest słaby, nic bardziej mylnego. Przemierzanie dwuwymiarowych lochów, gdzie źle wymierzony skok lub chwila nieuwagi często kończą się nie tylko utratą zdrowia, ale i życia jest zadziwiająco przyjemne, a każdy nasz sukces daje odczucie satysfakcjonującego zwycięstwa. Spelunky otwiera naszą listę i jednocześnie jest wyznacznikiem jakości tytułów w niej zawartych.
All of his co-workers were gone. What could it mean?
The Stanley Parable wydano siedemnastego października dwa tysiące trzynastego roku. Szeroko znana wersja gry jest tak naprawdę remake'iem wydanego dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące jedenastego roku tytułu o tej samej nazwie stworzonego przez Davey Wreddena na silniku Source Game Engine. Pomysł na rozgrywkę opierał się na odczuciu, iż większość gier zamyka odbiorcę wewnątrz predefiniowanych reguł. Wredden chciał stworzyć narrację, która kwestionowałaby te założenia. Początkowo Davey planował stworzyć projekt, który zadawałby pytanie, dlaczego ludzie grają w gry. Gdy okazało się jednak, że ten temat jest znacznie popularniejszy niż sądził, rozpoczął projekt, który miał być dla graczy podmiotem dyskusji po jej ukończeniu. Po studiach Wredden wyjechał do Australii, gdzie otworzył bar związany z tematyką gier wideo zwany Mana Bar. Sukces The Stanley Parable zaowocował ciekawymi ofertami pracy, jednak Davey zdecydował się je odrzucić. Zebrał za to grupę niezależnych programistów i rozpoczął pracę nad nową, lepszą wersją swojego dzieła, wersją, którą zna teraz większość z nas i wersją, która sprzedała się już w ponad milionie egzemplarzy.
The Stanley Parable. Nie zobaczymy potworów, broni ani nic tego typu. Cała rozgrywka opiera się na wyborach gracza i komentarzach narratora, który towarzyszy nam przez całą grę, którą będziemy powtarzać niezliczoną ilość razy, za każdym razem próbując dojść do innego jej zwieńczenia. The Stanley Parable jest świeżym podmuchem wiatru w branży, która tak mocno trzyma się zdefiniowanych gatunków i reguł i jest też tym, za co tak bardzo cenimy gry indie.
I will follow your instructions, Lord. I have faith in thee, Isaac's mother replied.
The Binding of Isaac, twór Edmunda McMillena i Floriana Himsl, został wydany dwudziestego ósmego września dwa tysiące jedenastego roku. Akcja gry skupia się na dziecku, którego matka dostała nakaz od Boga uśmiercenia naszego bohatera. Izak ucieka do piwnicy pełnej potworów i innych równie nieprzyjemnych rzeczy. Jak przystało na twory McMillena, Binding of Isaac łączy specyficzny, słodkawy styl graficzny z bardzo ciężkimi tematami jak aborcja, samobójstwo i tak dalej. W grze przemierzamy kolejne pokoje rozległej piwnicy, starając się stawić czoła temu, co tam znajdziemy. To, co tak naprawdę sprawia, że nie możemy odkleić się od monitora, to niezapomniany klimat i trudna do opanowania chęć odkrycia, co dalej. Risk of Rain wyszło dziewiętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku spod skrzydeł Hopoo Games, dwuosobowego studia stworzonego przez studentów University of Washington, Duncana Drummonda i Paula Morse. Pierwotnie gra była ich projektem w ramach studiów, później trafiła na Kickstarter, gdzie twórcy prosili o siedem tysięcy dolarów, a uzyskali ich ponad trzydzieści tysięcy. W Risk of Rain naszym zadaniem jest przedarcie się przez dwuwymiarowe areny, odnalezienie teleportu i przejście do następnej lokacji. I tak w kółko, aż dotrzemy do ostatniego pomieszczenia i ostatniego przeciwnika. Samo w sobie byłoby to jednak niezwykle nudne, dlatego z pomocą przychodzą nam hordy potworów, których jedynym celem jest zakończenie naszej egzystencji. Czas również nie jest naszym przyjacielem. Wskaźnik w prawym górnym rogu ekranu ustawicznie się napełnia i co jakiś czas zwiększa poziom trudności. Przyjdzie nam się z nią ciągle ścigać, próbując przygotować naszego bohatera na następny skok trudności poprzez zbieranie broni, wzmacnianie umiejętności i tak dalej. Plansze są składane losowo z przygotowanych wcześniej części, tak więc o ile za każdym razem lokacje będą wyglądać inaczej, to ich poszczególne odcinki mogą wydawać się znajome. Jednak prawdziwa siła Risk of Rain ujawnia się w momencie, gdy zaprosimy do rozgrywki naszych znajomych. Gra obsługuje koop do czterech graczy i jest to coś, co z pewnością warto wypróbować.
Limbo jest pierwszą grą duńskiego studia Playdead. Wydana dwudziestego lipca dwa tysiące dziesiątego roku, szybko wciąga nas w swój mroczny klimat. W Limbo wcielamy się w bezimiennego chłopca, który w poszukiwaniu swej siostry przemierza dwuwymiarowy świat pełen niebezpieczeństw. Amt Jensen miał pomysł na tę grę już w dwa tysiące czwartym roku, gdy znużony pracą w korporacji zaczął szukać innego upustu dla swej kreatywności. Na początku Jensen chciał stworzyć Limbo sam, przy pomocy Visual Basic. Szybko okazało się jednak, że potrzebować będzie pomocy. Zamiast gry stworzył więc artystyczny trailer, który przyciągnął duże zainteresowanie ludzi i ostatecznie partnera, z którym stworzył projekt, czyli studio Playdead. Z czasem ilość osób pracujących nad Limbo wzrosła do ośmiu ludzi, w tym drugie tyle freelancerów. Patty przyznał kiedyś, że siedemdziesiąt procent zawartości gry zostało odrzucone w związku z faktem, iż nie pasowało do zakładanej koncepcji projektu. Twórcy wyszli z założenia, że aby nauczyć się czegoś, musimy wpierw zginąć. Dlatego większość pułapek czy zagadek, z którymi przyjdzie nam się spotkać, z dużym prawdopodobieństwem najpierw nas uśmierci, a dopiero potem będziemy mogli zacząć myśleć, jak ową przeszkodę pokonać. Przy czym każdy krok jest inny. Limbo cały czas zaskakuje nas czymś nowym, dowodząc, że sukces gry jest w pełni zasłużony. Limbo było trzecią najlepiej sprzedającą się grą na Xbox Live Arcade w dwa tysiące dziesiątym roku, generując siedem i pół miliona dolarów dochodów. Papers, Please zostało wydane ósmego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku przez Lucasa Pope'a. Jeśli chodzi o prostotę rozgrywki, Papers, Please jest wręcz sztandarowym przykładem tego, jak można zrobić to dobrze. W grze wcielamy się w rolę urzędnika imigracyjnego, którego jedynym zadaniem jest czuwanie, czy przychodzący przez naszą budkę petenci, ich dokumenty są w porządku. Będziemy więc sprawdzać takie proste rzeczy jak wygląd zewnętrzny, czy wszystkie wymagane dokumenty zostały dostarczone i tak dalej. Jednak musimy też brać poprawkę na ciągle zmieniającą się sytuację polityczną czy wymogi prawne. Gra nie zawsze polega też na odnajdywaniu nieścisłości. Czasem ważniejszą decyzją będzie, czy po prostu być ludzkim człowiekiem i puścić kogoś do rodziny mimo braku wspomnianych dokumentów. Sytuacja może być też odwrotna. Ze względu na aktualnie przedstawione nam okoliczności możemy zdecydować się kogoś nie przepuścić, choćby dlatego, że mamy zły dzień, a nasz rozmówca krzywo na nas patrzy. Mimo że całą grę spędzamy w naszej budce, Papers, Please ani przez sekundę nie jest nudne, ani monotonne.
Them to react.
Mark of the Ninja zostało wydane siódmego września dwa tysiące dwunastego roku przez znane w środowisku gier indie studio Klei Entertainment. Sama gra została wydana przez Microsoft Studios. Od Klei nauczyliśmy się już oczekiwać wysokiej jakości projektów. Mark of the Ninja jak najbardziej nas w tych oczekiwaniach utwierdza. W grze wcielamy się w bezimiennego ninja, który starając się nie zwracać na siebie uwagę, przedziera się przez dwuwymiarowe plansze. Skradanie to też sposób rozgrywki, który gracz powinien wziąć sobie do serca, albowiem strażnicy są w stanie uporać się z naszym bohaterem naprawdę szybko, jeśli tylko będą w stanie go zauważyć. Produkcja o samotnym ninja może nie jest łatwa, ale jest bardzo uczciwa. Odrobina cierpliwości potrafi tu zmienić wiele, a coraz to nowe umiejętności zadbają, aby przypadkiem nie zaczęło się nam nudzić. Mark of the Ninja jest bardzo dopieszczonym tytułem, sprawiającym wiele radości, dlatego też ląduje na miejscu piątym naszego zestawienia.
The clan swore to
To save the kingdom!
What? Oh, this won't do at all, Pontius. I've children waiting for me to come home. I can't leave.
But your magics are needed. The kingdom is in danger.
Trine, dziecko studia Frozenbyte, ukazało się szóstego lipca dwa tysiące dziewiątego roku. Na sequel, który w dużej części sfinansowany był przez Humble Frozenbyte Bundle, który wystartował dwunastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku i przyniósł zysk powyżej siedmiuset tysięcy dolarów, przyszło nam poczekać do siódmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. W grze wcielamy się w postać, która jest trzema postaciami, ale nie jest... Spróbujmy jeszcze raz. Trine jest dwuwymiarową platformówką z elementami logicznymi i zręcznościowymi. Aby skutecznie stawić czoła przeszkodom, jakie pojawiają się w grze, zmuszeni jesteśmy do ciągłej wymiany naszej postaci. Do dyspozycji mamy złodziejkę, rycerza i czarownika. Wymiany te są natychmiastowe i niczym nieograniczone. Każdy bohater posiada specyficzne dla siebie umiejętności i dopiero ich skuteczne łączenie pozwoli nam wydostać się z opresji. Dla mnie osobiście Trine świetnie wypełnia lukę, które stworzyło dawno temu The Lost Vikings. Dla innych Trine może być czymś zgoła innym. Niemniej jednak tytuł przypadł do gustu wielkim rzeszom fanów, a u nas dzieli miejsce trzecie. F T L, Faster Than Light, ujrzało światło dzienne czternastego września dwa tysiące dwunastego roku i zostało rozszerzone do Advanced Edition trzeciego kwietnia dwa tysiące czternastego roku. Za tytuł odpowiedzialny jest studio Subset Games. F T L było wzorowane na grach planszowych i pierwotnie tworzone było na potrzeby różnych konkursów produkcji gier niezależnych. Dopiero sukcesy na tychże i ciepły odzew ludzi zmotywowały twórców do dalszego rozwoju projektu. Wynikiem tego był start na Kickstarterze, gdzie twórcy prosili o kwotę dziesięć tysięcy dolarów potrzebnych na rozwój gry.
W akcji, która zakończyła się pełnym sukcesem, albowiem uzbierano ponad dwieście tysięcy dolarów, wzięło udział prawie dziesięć tysięcy ludzi. W Faster Than Light naszym zadaniem jest poprowadzenie statku kosmicznego, w posiadaniu którego są ważne informacje. Nasz cel? Przekazać je sojusznikom. Jak można się jednak domyślić, nie będzie to proste. Nasza droga nie dość, że będzie pełna przygód wszelkiej maści, to będzie również wyjątkowo trudna. Ciągle musimy się martwić o wszystko, co sprawia, że nasz statek wciąż jeszcze działa. Przyjmując oczywiście, że wciąż działa. A więc musimy doglądać wszelkich systemów, nie tylko obronnych, ale i ataku naszej załogi, paliwa, stężenia tlenu na pokładzie, generatorów prądu i tak dalej. Nie pomaga tu też fakt, że stany zapisu nie istnieją, a permadeath czyha tuż za rogiem. Grę co prawda możemy zapisać, ale tylko celem jednorazowej możliwości jej późniejszego wznowienia. Mechaniki Faster Than Light są bardzo proste i ich opanowanie zajmuje dosłownie parę minut. Ich umiejętne jednak wykorzystywanie wymagać będzie długich nakładów czasów. Ten czas będziecie wspominać jednak bardzo miło. F T L ląduje ex aequo z Trine na miejscu trzecim naszego zestawienia. To The Moon zostało zaprezentowane światu pierwszego listopada dwa tysiące jedenastego roku. Za grę odpowiedzialne jest studio Freebird Games, jest czwartą wydaną przez Kanadyjczyka Kangao i pierwszą komercyjną produkcją studia Freebird Games. Jest też pewnie jedną z nielicznych gier, która mimo iż powstała na silniku R P G Maker X P, to wciąż jest tytułem godnym polecenia. Uruchamia się natywnie w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt pikseli, a mechaniki w niej zawarte są ekstremalnie proste. Gra starcza na zaledwie trzy godziny rozgrywki, a jednak to właśnie To The Moon trafia na miejsce drugie naszego rankingu. Tytuł ten nie stawia na fajerwerki graficzne czy dynamiczną rozgrywkę. To The Moon skupia się na fabule, historii, w której dwóch naukowców poprzez wędrówkę we wspomnieniach umierającego pacjenta stara się spełnić jego ostatnie życzenie – podróż na Księżyc. Ta wyprawa stanowi też główny fundament gry, której zwieńczenie wycisnęło więcej łez niż worek cebuli. Freebird Games dwudziestego drugiego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku ogłosiło, że powstanie sequel To The Moon i o ile nasza para naukowców prawdopodobnie pozostanie w tej samej roli co dotychczas, to zmieni się oczywiście pacjent. Pacjent, którego poznamy przy okazji innej gry Freebird Games, A Bird's Story.
Hotline Miami zostało wydane dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwunastego roku i do dziś stoi na czele naszego rankingu najlepszych gier indie. Za projekt odpowiadają Jonatan Soderstrom i Dennis Wedin, którzy tworzą dwuosobowe studio Dennaton Games. Gra została opublikowana przez Devolver Digital na platformie Microsoft Windows. Twórcy Hotline Miami inspirowali się filmem Drive z dwa tysiące jedenastego roku, w którym Ryan Gosling wciela się w mechanika samochodowego i dublera filmowego, a po
So you just moved to L A?
No, I've been here for a while.
godzinach dorabia jako
What do you do?
I drive for movies.
kierowca od ucieczek. Na tym jednak nie koniec filmowych inspiracji. Drugą produkcją, która wpłynęła na chłopaków z Dennaton Games, jest Cocaine Cowboys.
All forms of travel.
Film dokumentalny o początkach popularności kokainy i wzrostu przestępczości z niej związanej, który
The Latin American influence has given Miami a unique flavor.
In the seventies, when I first came down here, everybody was smuggling pot in.
był zmorą miasta w Miami i Florydy w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Hotline Miami jest psychodeliczną strzelanką z widokiem z góry, co ją wyróżnia na tle innych produkcji? Ekstremalnie specyficzny klimat, który przywodzi na myśl narkotyczny trans wywołany specyfikami różnej maści oraz hardkorowy wręcz poziom trudności. Zginąć w Hotline Miami jest równie łatwo, co szybko. To samo jednak tyczy się naszych przeciwników, nikt tu nie jest twardzielem, a różnica między życiem a śmiercią to jeden wciśnięty lub niewciśnięty przycisk. Hotline Miami jest grą nie tylko dla ludzi cierpliwych, ale też odpornych psychicznie, albowiem przejaskrawione pastelowe kolory i muzyka, która zdaje się ustawicznie wiercić dziurę w głowie, wymagać będzie od nas odporności, które zwykle sprawdzane są w zupełnie innych okolicznościach.